Tu dobrze zgarnia piłkę napastnikiem, zobaczmy, centra. I znów ta centra. Za dużo tych centr.
Tak, znów ta centra. No może te ustawienia wrzutek nie są takie, jakie powinny być. Tutaj szybko przełączyliśmy się na mecz Lechii z Kielcami, ale wróciliśmy. Widzimy, to jest taka multiliga.
No i ja tam żadnego meczu Lechii nie widziałem.
Multiliga jest Wisła Płock z Górnikiem. Jeden i drugi zespół mają po jednym zwycięstwie, więc ten zespół, który wygra, może mieć awans.
Walka o awans.
Zobaczmy, Borysiuk teraz Płocczanie przy piłce, ale tutaj dobra, dobra gra w obronie Górników z Zabrza.
Tym razem spodziewałbym się jednak wyrównanego spotkania, bo dobrze, że wspomniałeś o tym, że już wcześniej reprezentant Górnika, chodzi tutaj oczywiście o Mateusza Kamińskiego, tak nie pomyliłem się w związku z tym, że brał już udział wcześniej na... Po prostu brał udział w Ekstraklasa Cup, to doświadczenie może dzisiaj być bardzo ważne, co już widzieliśmy w poprzednich spotkaniach. Jedna sprawa to bycie profesjonalnym graczem, mamy dośrodkowanie, nieudane, a druga to jednak, jak już ktoś częściej grał w te dwójki, to bardziej wie, o co chodzi, jest w stanie lepiej poprowadzić swojego partnera. No nie mam faworyta. Tym razem ja nikogo nie typuję tutaj, niech się dzieje... Niech...
Wola nieba, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Dokładnie.
Póki co do 0-0, natomiast jeżeli będą tak grali zawodnicy z Zabrza jak na skrócie z poprzedniego spotkania, no to na pewno będzie to fajnie wyglądało. Póki co spokojnie w obronie kasują te wszystkie ataki Wisły Płock i tutaj zagrania od nogi do nogi. Na pewno fajne jest to, że szukają wolnej przestrzeni. Zobaczmy, teraz będzie Angulo, czy będzie bramka? Oj! To był też taki centrostrzał, no zabrakło tutaj lepszego dośrodkowania. Tam jeden z zawodników Górnika wychodził przed tą bramkę, aby wpakować ją na pustaka i wciąż w 16 minucie mamy 0-0.
Tak, aż prosiło się o takie podanie do środka, które już mieliśmy okazję zobaczyć, jeśli dobrze pamiętam, w naszym pierwszym transmitowanym spotkaniu. Niestety, chyba za szybko chciał po prostu to wszystko rozwiązać. Przepraszam za powtórzenia. Trzeba było zachować się odrobinę spokojniej, zauważyć partnera, ale to dopiero 20 minuta spotkania. Dajmy im chwilkę.
Tak, tu już nawet po wskaźniku mogę powiedzieć, że na czerwono gra Brykę z Wisły Płock, bo te jego mikroruchy i widać, że szuka takich zagrań w uliczkę. Teraz fajny przerzut po stronie Górnika, bramkarz wychodzi i tutaj zawodnik Wisły Adrian Szczutkowski z prawdziwego spotkania. Teraz popełnia wielki błąd i czy Wisła zostanie ukarana za granie, czy będzie dośrodkowanie? Będzie gol! Nie ma! Jak to nie wpadło?
Nie ma, ale zrobili to, czego nie zrobili wcześniej, czyli dobre podanie do środka, ale kto wie, może to była po prostu słabsza noga. To by wszystko wyjaśniło.
Może słabsza noga, na pewno bramkarzem nie można robić takich rzeczy w FIFA 19. Teraz ponownie błąd w obronie, no Górnik atakuje. Górnik czuje moc, czuje krew, tutaj Wisła się gubi. Nie wiem, czy tu brakuje trochę zgrania, brakuje tutaj informacji, jak się zachowywać na tym boisku, ale póki co w obronie Wisła Płocka sobie nie radzi. Ponownie Górnik przejmuje piłkę na połowie rywala, Angulo, Wolsztyński i na spokojnie znowu tą piłkę rozgrywają.
Tak, poczekajmy, bo jest akurat akcja. Jednak wracając do tej poprzedniej sytuacji, mamy rzut wolny. Chciałbym tylko powiedzieć, że niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto w taki sposób nie podał kiedyś piłki bramkarzem. No to pokazuje taką pewność siebie, ale czasami nawet przypadkowo zdarza się taka sytuacja, mamy centrę, ale nie mamy bramki.
Nie mamy bramki, no to zagranie to bardziej trochę w stylu rugby, wysoko, wysoko ponad bramką, ale tutaj za to punktów nie przyznajemy. To jest FIFA i teraz Wisła Płock i ponownie błąd. Tym razem ten doświadczony zawodnik FIFA źle zagrał. Na pewno nie zagrał tam, gdzie ta piłka miała iść do jego drużyny. Teraz szansa, Górnik na prawej stronie. Tutaj też widzimy sztuczki.
Ależ pięknie. No mimo, że piłkarze są ograniczeni, wszyscy mają 3 gwiazdki sztuczek, tak jednak piłkę czasami też można podbić, przerzucić nad sobą, co widzieliśmy przed chwilą, ale żadnego efektu to nie przyniosło. Teraz próba zaatakowania środkiem, ładna prostopadła piłka i to może być bramka, gol! Nie ma mowy o spalonym, jest 1-0 dla Wisły Płock. Kapitalne wykończenie, obrona, trzeba to powiedzieć, upokorzona. Gdzie byli obrońcy? To jest pytanie, bo ja ich nie widziałem.
No, może nie zdążyli wrócić po jakiejś akcji, może był za wysoki pressing, na pewno to dośrodkowanie było fajne, przyjęcie, dużo czasu, dużo miejsca, chociaż po tym strzale wcześniejszym nie byłem przekonany, czy ta piłka leci w światło bramki. Na szczęście dla Płocczan tak też się stało, jest 1-0 i czyżby poszli tutaj po drugą bramkę? No tym razem strata.
Przez chwilę myślałem, że tam mogła być pozycja spalona, bo ta sytuacja wydawała się zbyt prosta, ale zobaczmy kolejny moment! I to jest gol, to jest 2-0, idą za ciosem! Wow, robi się naprawdę ciekawie. I myślę, że to nie jest ich ostatnie słowo.
Tak. I to jest znowu ta sama historia.
Spójrzmy na reakcję, spójrzmy na reakcję piłkarzy z Zabrza. Widać takie zrezygnowanie, nie wierzą w to, że tak szybko stracili dwie bramki. I myślę, że to może negatywnie przełożyć się na grę. Teraz ten strzał po prostu znikąd. No nie chce mi się wierzyć, że już się poddali.
Tak, technika jak u drwala, każdy to słyszał w tej Fifie. No, trochę wygląda to tak, że Górnik na początku lepiej wyglądał, ale to ta druga drużyna strzela bramki. To samo co w meczu Pogoni, to samo co w meczu Arki. Czy taki będzie schemat na cały turniej FIFA 19 Ekstraklasa Cup? Zobaczymy, bo Górnik na pewno jeszcze będzie chciał powalczyć. Teraz lewa strona Wolsztyński, ale traci.
Muszą zachowywać się odrobinę spokojniej, może przestać atakować skrzydłem mniej tych prostopadłych piłek, choć tutaj zamieszanie to mogło się źle skończyć, ale wydaje mi się, że rezultat w pierwszej części spotkania się już nie zmieni. Do końca została jedna doliczona minuta. Próba takiego prostopadłego zagrania, ale kto wie, może to będzie to złote dośrodkowanie na 3-0, kapitalne przejście do środka. Czy będzie podanie? Jest podanie i prawie bramka
Tak, wyglądało, że będzie samobój, ale czyżby koniec połowy, bo tak przez chwilę pomyślałem, czy ma być karny?
Koniec połowy. Po prostu koniec połowy. Tak, tak, tak.
O, tutaj w FIFA.
Właśnie nie wiedziałem, czy bramkarz wleciał jakoś do bramki z piłką, czy rzut karny, ale nie, nie ma mowy o niczym takim.
Tak.
Mamy po prostu koniec pierwszej części meczu. Widzimy uśmiech, ale
Tak, a ja słyszę tutaj, że w studiu tam są okrzyki, co się dzieje, dlaczego ta bramka nie wpada tutaj na każdym z tych boisk, coś ciekawego się dzieje. Tutaj widzimy taktyka, zobacz, i Wisła Płock gra dwójką z przodu, to jest ten klasyczny układ FIFA 4-1-2-1-2 od wielu, wielu lat.
to jest...
Prosi lubią tym grać, nie zawsze meta gry pozwala na to, żeby to wykorzystywać, ale dawniej to była taktyka numer 1 zawsze.
Tak jak wcześniej mówiłem, to jest jedna z moich ulubionych formacji, dwójka napastników. Widzimy, że tak samo będzie grał Górnik. Dwójka napastników, Bangolo, Mystakidis, Wolsztyński. Tylko pytanie brzmi, czy to jest dobre, by obie drużyny grały tym samym ustawieniem, czy może jednak wypadałoby jakoś skontrować, wykorzystać, jak, nie wiem, może złe ustawienie niektórych graczy. No cóż, zaraz się przekonamy, jak te dwie formacje się ze sobą zmierzą w drugiej połowie.
W poprzednich meczach widzieliśmy, że te wrzutki no nie wychodzą, więc może po co iść na pałę, na skrzydła, jeżeli można sobie wejść w środkiem.
Tak.
Jak masz to ustawienie, masz te trójkąty, jeżeli jest wysoki pressing ze strony rywala, no można coś fajnego zrobić. Tutaj ja widzę, że nasi eksperci spoglądają na inne spotkania, tutaj robią notatki, bardzo dużo tych notatek, widzę chyba Jacob tam namazał, no na innych spotkaniach bramki są, to jest fajne, ale my nie będziemy spoilować, my jesteśmy tutaj na meczu Wisła Płock, Górnik Zabrze, to już druga kolejka.
I u nas też są bramki. Tak jest, 2-0 po pierwszej połowie, są zmiany. Wchodzi na boisko Angielski, ale z Polski zastępuje Ricardinho, który z Polski raczej nie jest. I zobaczmy, czy te zmiany jakoś przełożą się na... Przepraszam najmocniej, że tak zamilkłem, jednak gdyby państwo to słyszeli, to co się dzieje w innych spotkaniach. No cóż, zobaczymy to zaraz na powtórkach. My skupiamy się na meczu Wisły Płock z Górnikiem Zabrze. Górnik robi wszystko, by wrócić do tego meczu. Teraz sędzia przerywa grę, ale kartki nie pokazuje.
Tak, 2-0. Tu nie wiem, której drużyny to mógł być okrzyk, ale no na pewno padła jakaś bardzo ważna bramka. Może jakiś comeback. Nie wiem, jeżeli macie swojego faworyta, jeżeli jesteście z nami na mediach społecznościowych, zostawcie komentarz, pokażcie nam, komu kibicujecie. A póki co Wisła Płock, czy będzie szansa na trzecią bramkę? No trochę się przeliczył. To był chyba Brykę i teraz szansa dla Zabrzan.
No, najlepszym sposobem na zdobycie gola jest klepanie, po prostu szanowanie tej piłki, bo widzimy, że dośrodkowania są jednak zbyt losowe, rzadko trafiają tam, gdzie gracze chcą. Oczywiście wcześniej mówiliśmy o tym, że to może również zależeć od pada, jednak wydaje mi się, że większą kontrolę nad meczem ma się, gdy gra się ziemią. Oczywiście czasami można pozwolić sobie na prostopadłe podania, jednak te dośrodkowania nie zawsze okazują się skuteczne. Teraz widzimy akcja dołem, ale tak ta pamięć, jakby chcieli zagrać, tylko pamięć zawiodła.
No i teraz może być szansa na powrót dla Zabrza. Zobaczmy, no trochę mało tych zawodnikach w ciemnych trykotach, chociaż teraz ta piłka jak po sznurku fajnie wędruje.